Imprezy o takiej randze nie było w województwie świętokrzyskim od ponad dwudziestu lat. F I M Vintage Enduro Trophy to Mistrzostwa Świata motocykli klasycznych i zabytkowych. Dziś w Piekoszowie zawodnicy ruszyli na trasę. Pierwszego dnia motocykliści, jak na Mistrzostwa Klasyków przystało, nawiązali do tradycji i przypomnieli kibicom tak zwaną próbę przyspieszenia, długość dwieście metrów, ograniczenia prędkości brak.
W zależności właśnie tutaj od przybranych technik, jedni zmieniają rękami biegi, <laughs> niektórzy się pochylają, więc różne były tutaj techniki. Fajnie na coś takiego popatrzeć, coś innego.
Różne są także motocykle, na których ścigają się zawodnicy. Ten wyprodukowano w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku.
Tym razem padło na Yamahę, bo jest taki chyba najbardziej niezawodny motocykl ze wszystkich. Wszystkie są części, można dostać.
Wojciech Ręcz to członek kadry narodowej, drużynowy mistrz świata w rajdach enduro z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. W Piekoszowie, tak jak trzydzieści lat temu, partneruje mu Ryszard Augustyn.
Zapoznali się no, z paroma błotkami, <laughs> które tutaj są zawsze, a jeszcze po deszczach to i woda w nich stoi. Nie, bardzo fajnie, trasa bardzo fajna, próby super.
Świętokrzyscy kibice będą trzymać kciuki za Kielczanina Grzegorza Chorodyńskiego, który uzupełnił biało-czerwoną kadrę.
Mamy ten pierwszy taki dzień rozjeżdżenia. Trasa jest dosyć krótka, teren jest bardzo fajny, bo jest po deszczu, nie kurzy się. Trasa jest w miarę przyjemna, jeszcze nie rozjeżdżona.
Łącznie w zawodach startuje ponad dwieście trzydziestu motocyklistów z siedemnastu państw. Organizatorzy K T M Nowi Korona Kielce zapraszają do dopingowania. Wstęp na zawody jest bezpłatny. Odcinki specjalne zlokalizowane są między innymi w Wincentowie i Zajączkowie. Mistrzostwa potrwają do dziewiątego sierpnia, czyli do soboty. Tomasz Brzoza, informacje.